Znalazłem moje ulubione znalezisko! Cześć i siema, Tomek z tej strony. Dzisiaj zanurkuję w jeziorze z fajną i czystą wodą. Liczę na jakieś ładne widoki, no i skarby. Lecimy do wody.
O kurde! Róże! Co to jest? Ale to śmiesznie wygląda. Taki kawał żelaza. O kurde. Kto wie, co to może być? Napiszcie w komentarzu, jeżeli wiecie, co to jest. Co to się było? Czemu ono takie niebezpieczne będzie? Chyba jest jakiś stary. O, co do nurkowania. No taka fajna, nie wygląda źle. Zawiera. Kotwica! O, kotwica! O kurde, jaka fajna! Moje ulubione znalezisko! Tylko jak ją teraz stąd zabiorę? Jakaś rura! Ciekawe, gdzie ta rura prowadzi?
Co raz. No, raz, aj. Co za nadzieję! Ciekawe, co je jest. Ej, czemu tak nie żyjesz? Dawaj, dawaj, zacznij żyć! Rewolucja, żeby się nie powiodła! Latarka! Ale stara i zajechana! Zabiera! Idzie nas, nie ona, jak uściśnie, to będzie znak. Ale zobaczcie na to jedną ścieżkę dużą, a drugą małą. Fajne, nie? Ta lewa jedna jest mała, a prawa jest duża. Ej, kolego! No! Potencjalne narzędzie zbrodni! Co to jest? Czy to jest kotwica? To! Kotwica! Kolejna kotwica! To jest taki skarb!
5 kilo. Zajęło! No nie wierzę! Kolejna kotwica! Ja! To jest stara! Ja! To fajna! Najlepsza ze wszystkich! Muszę ją oczyścić! To są moje dwie nowe kotwice! Patrzcie, jaka to jest sucha! Tyle kotwic na jedno nurkowanie! To jest moje najlepsze nurkowanie ever!
Znalazłem moje ulubione znalezisko! Skończyły jednak mi się butle z powietrzem i myślę, że to miejsce jest tak świetne, że będę musiał też tutaj wrócić jutro. Także zobaczycie na tym filmie nurkowania z 2 dni.
A to jest co? Żółw! Schowaj! To jest to! Pełny chleb! Kurde! Chyba się utopiła! Kolory! O! Kotwica! Znalazłem kotwicę na łańcuchu! I jaka wielka! Proszę bardzo! O kurde! Muszę to jakoś zabrać! Zabieram ją! Ktoś zgubił drainkę z łodzi! Na pewno taka drainka jest droga!
Tak, to jest załoga z łodzi. A zobaczcie tutaj. Wygląda trochę jak podwodna trumna. Ale ciekawe, co to jest. O! Tak się gnieje, że się rozpada. Metalowa. No nic. Lecimy dalej. Co to jest? Co to? To chyba jakiś zwykły most. Tak. Zajone. Lina! Zerwana lina! Kotwica! Kotwica! Jeszcze trochę. Też zahaczę o jakiś łańcuch. A to co? Jakaś szczotka końcówka. Jak od odkurzacza czy czegoś. Zajone.
Tak wygląda dzisiejsze podsumowanie. Zaczniemy może od tej strony. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem masek do nurkowania. Jedna z taką rurką. Okulary raz, dwa, trzy, cztery pary okularów przeciwsłonecznych. Tutaj mamy dwie pary okularów do pływania. Latarka, taka stara, zajechana. E-papieros. Najgorsze dziadostwo, jakie może być. To jest normalna elektronika. Ja nie rozumiem, dlaczego ludzie to wyrzucają do wody. Szczotka. Taka końcówka do jakiegoś odkurzacza czy czegoś takiego. Autko czy jakiś traktorek. Nie wiem, co to jest. Chyba traktorek. Zabawka oddam jakiemuś dziecku w rodzinie. Tutaj mamy jakąś rączkę, uchwyt od czegoś. Nie bardzo kojarzę, od czego to może być. Nożyk typowy wędkarski. Piłka tenisowa, najprawdopodobniej dla psa. Ta piłka jest na pewno dla psa. Gryzak. I to, co najlepsze, czyli kotwice. Moje ulubione znaleziska. Nie wiem dlaczego, ale mam pewnego rodzaju taką mega sympatię do kotwic. Zobaczcie na to. 5-kilowa z kawałkiem liny. Raczej chyba zerwana niż ucięta, ale może i ucięta. Nie wiem, jakiego rodzaju jest to kotwica. Jeżeli wiecie, to dajcie znać w komentarzu. Tu jest taka najbardziej klasyczna kotwica, jaka może być. Bardzo lubię znajdywać takie kotwice, czteroramienne, z takimi tutaj serduszkami na końcach. Ostatnio znalazłem właśnie podobną, tylko ta jest dużo większa. Waży z 5 kilo. Oj! I jest w dużo lepszym stanie. To są naprawdę starszego typu kotwice. Takie kurcze vintage. Wygląda mi to na kowalską robotę, ale mogę się mylić. Chyba jest kuta przez kowala. Jeżeli mam rację, to dajcie znać. Tutaj mamy kotwicę składaną. Jej ramiona się składają jak te tutaj jedno i wtedy łatwiej się ją transportuje. Fajna. Ta jest większa, a ta jest mniejsza, bo tutaj jest druga takiego samego typu i ktoś sobie tutaj do niej zrobił improwizowany ciężarek, żeby ją dociążyć. Na karabinku na dole przypiął kawałek metalu. Ta jest w lepszym stanie.
Linka zerwana. Fajne znalezisko. A tutaj mamy największą i najdroższą kotwicę ze wszystkich. Delta Lewmar. Tutaj z tyłu też jest, bo już widziałem. Lewmar to firma. Waży ona 6 kg. Jest to kotwica chyba pługowa, o ile się nie mylę. I mamy do niej mega długi łańcuch. Oceniam na 15 metrów. I ta kotwica z tym łańcuchem po szybkim sprawdzeniu na internecie może być warta jako nowa około 1200 zł. Myślę, że taka kotwica to jest już od jakiegoś większego jachtu. Tylko pytanie, dlaczego ktoś ją zgubił? Z całym łańcuchem. Zerwała się, czy o co tu chodzi? Strasznie się namordowałem, napracowałem, żeby wyciągnąć tą kotwicę, bo o ile ona sama nie jest ciężka, to już ten łańcuch jest. I myślę, że około godziny czasu zajęło mi holowanie jej do brzegu, bo była dosyć daleko. Jeżeli macie jakieś fajne pomysły, co z takimi kotwicami mógłbym zrobić, to dajcie znać w komentarzu. I to w sumie by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze znaleziska. A śmieci ze siaty lecą od razu do śmietnika. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!